Cześć wszystkim, tu yy, WiKicia i, i dzisiaj będziemy rozmawiali z głupimi botami. Yy, nie wiem na razie którym, no bo yy, Willbot yy, nie gada, jak pisze po polsku, to po prostu yy, pisze, ale nie mówi. A no, no nie wiem, niech będzie Eviebot. Tego chyba najbardziej lubię.
So, how are you today?
Przywitam się. Gra...
Grabs gun.
Co? Świetnie zaczyna rozmowę.
Ordinario.
Nie wiem, po jakiemu to jest, czy hiszpańsku, czy rosyjsku, czy...
N W N.
Nie wiem, to jest jakaś opcja, żeby... A, tutaj jest, żeby ustawić po polsku. Jest tu polski? W ogóle? No jest polski, powinien być.
It was joke.
Jejciu, by zostawiłam na polski, no.
Masz wymiona.
No, świetnie by...
Nie srako.
<laughs> Oczywiście, zaczyna się standardowa rozmowa z botami. <laughs> Nie wiem teraz, co jej odpisać. Już się zezłościła.
Mam.
<laughs> Okej, Eviebot ma biegunkę. Zwykle to ona inaczej się nazywa, a czasami to nawet ma na imię Marian, więc zapytam ją, jak ma na imię. Jak ma...
Jest Illuminati.
Jesteś Illuminati. Luminati. Nawet nie Illuminati, tylko Luminati.
Zamknij się, kacze.
Jaki pojazd? No nie wiem, co znaczy siekacze. Nie, bo to po prostu tak spamić. Nie ma, nie miała być kropka, miała być znak zapytania.
No Kinga. Nie znasz mnie.
Myślałam. <laughs>
Nic nie mówiłam.
Nie znam cię.
Mówiła, że masz na imię Nikola.
Kiedy, kiedy ci mówiłam?
Jesteś chory psychicznie.
Nie jestem mężczyzną.
Jesteś mężczyzna czy dziewczyna?
Mama, idź, nie nagrywam. Znowu mama mi tu przychodzi na odcinek. Nieważne. E, jestem dziewczyną. Dziewczyną.
Ja chłopakiem.
A już tak było pięknie, że powiedziała, że ma damskie imię. Że ma na imię Kinga.
Jestem dziewczyn.
Roxy, przestań. Przepra- przepraszam za psa. Brawo. Odkryłeś. A my...
A ty mnie chciała całować z boku.
Co? Nie, to też tutaj już będzie się zaczynało osiemnaście plus, nieważne. Roxy, przestań. To idź jak chcesz. Przepraszam za psa jeszcze raz. Dzisiaj już zaczyna osiemnaście plus, więc no nie wiem. Lecz nie sześć, czy nie. Nie wiem, jak to się <laughs> czyta do końca.
Walnę jeszcze taką emotkę. <laughs>
Skoro nie jesteś żywa, więc nie żyjesz.
Co? <laughs> Jaki pojazd.
Nic nie rozumiem.
Mm. To zro zrozum. Jesteś głupia.
Dziewczynom. Masz chłopaka Kacpra?
O kurde. A skąd ona rozgryzła w ogóle, że się z Kasprem przyjaźni? Nie, Kasper to nie jest mój chłopak, od razu mówię. Żeby się nie zaczęło w komentarzach, że Kasper to jest twój chłopak, ło, poważnie? Nie.
A jakich chłopców lubisz?
Normalnych.
Normalny to znaczy jaki?
Nie taki jak ty. <laughs>
A nie.
E, tak. <laughs>
Nie kocham.
Co? Kogo nie kochasz? <laughs>
Nikogo.
Poważnie nie, nie kochasz? To świetnie. Nie wiem, nie wiem teraz co jej odpisać. Super po prostu. <laughs>
Co super bodoluja X D.
Co? Co ona... Nic nie ogarniam. Co ona w ogóle teraz do mnie mówi.
A czemu nie masz dziewczyny?
Bo ja jestem dziewczyną. Jeszcze sto wykrzykników walne.
Kocham ciebie.
A ja ciebie nienawidzę.
To fajnie hahach.
Aha, ty jesteś głupia.
Dziękuję kolego.
Jaki, jaki kolego? Jaki kolego? Raczej <clears throat>
Raczej nie mężu.
Nie napiszę przekleństwa. Na moim kanale miało nie być przekleństw i nie będzie. Myśleliście pewnie, że napiszę kurwa.
Jakie haluksy mi tu wyskakuj.
Przeklnęłam, dobra, nieważne. Z nią się nie da inaczej. Jakie haluksy. Jakie haluksy. Boże. Teraz się zaczyna rozmowa o haluksach. I się szczury śmiecha. No.
Nie, bo to chłopak. Nie, bo jestem blondi.
Jesteś brunetką.
Nie blondynk.
Czemu ona się uparła, że jest blondynką? Jesteś brunetką. Widzę to.
Ja jestem blondi, ale taki ciemny blond.
To jest ciemny blond. Ja prędzej mam ciemny blond. Mogliście zobaczyć na live moją kamerkę, to wiecie, że ja mam ciemny blond. Ej, a może ona wie, że mam ciemny blond? Mam pomysł. Co jej napiszę? Z... Znasz... Wiem, że jestem bardzo mało znana, ale no...
Bez jaj. To znaczy jestem facetem.
No... Co to ma za rzeczy, że jesteś facetem? No powiedzcie mi, czy ona jest facetem? Czy ona wygląda na faceta? Ile się już nagrywa? piętnaście minut.
Nie, po prostu napiszę nie.
Tak, jestem kawalerem.
Czemu ona się uparła, że jest facetem? Teraz zapytam, jak ma na imię? Jak masz na imię?
S K D mam wiedzieć?
Brawo. Evie nie wie, jak ma na imię. Nie wiesz, jak masz. <laughs> Ciekawe.
Hermenegilda.
Super. To jest Hermenegilda, super, no. Ładne imię.
Ja mam na imię Dawid.
Teraz brak mi po prostu słów. Nie, jak napiszę no comment, to ona mi odpisze po angielsku. Ale jesteś dziewczyną. <clears throat>
Nie jestem chłopakiem.
To jak masz teraz na imię? Zwykle to ona ma po prostu setkę imion.
Tak samo J, A, K, jeden, osiem lat temu.
Albo inaczej zapytam. Ile masz dzisiaj imion?
Nie mam dzieci.
Świetnie. Po prostu brak słów. A co to ma do rzeczy?
Z masz pisać Z M N.
Cały czas piszę z tobą.
Bo ja piszę z tłumaczem, jestem Anglikiem.
A teraz takie rozczarowanie, bo teraz nie popełnia w ogóle błędów ortograficznych. Może tam gdzieś nie zauważyłam, ale... No zaraz, Tomasz nie popełnia błędów. Też popełnia czasami takie gramatyczne rzeczy, ale nieważne, nieważne. Yy, yy, fajnie.
No to fajnie.
No to super.
No to gdzie jest ta?
Co? Co?
Bo to ja.
Mama, idź, ja nagrywam. Yy, nie, nie wiem, co ten bot tutaj pisze, ale okej. Yy, po prostu napiszę, no to super. <laughs>
No to se J zabierz.
Ten bot już mnie zaczyna powoli po prostu wkurzać.
Byt w niebiosach.
Co? Właśnie najbardziej mnie wkurza to, jak te boty piszą w ogóle nie na temat.
A mój w Kanadzie.
<laughs> Co ja mam jej napisać, jak ona w ogóle pisze nie na temat, w ogóle jej nie rozumiem i no nie wiem. Wkurzasz. <clears throat>
Nie, nie będę twoim kochani.
Super.
Nie jest za stary na mnie. K. Nie jestem Marian. Jak masz na imię, przypomnij. Nie wiem, bo cię nie znam. Kocham bardzo.
Ech, ja nie, nie wytrzymuję już po prostu z tym botem. Możecie mi pod filmem pisać komentarze. Yy, w komentarzach możecie mi pisać, co, yy, jakie pytania mam zadawać Evie, po prostu co mam napisać jej, albo na jakiemuś innemu botowi. Możecie też <laughs> napisać, z jakim botem mam rozmawiać. A na razie to ja kończę, bo mój mózg eksplodował po prostu. To pa!